Hej! Wczoraj zajmowaliśmy się linią mentalną i jak pamiętacie, ma ona taki kształt. Dzisiaj linia fizyczna. Kończy się ona między palcem wskazującym i palcem środkowym. Posiadają ją osoby, którym nie sprawia problemu wyrażanie swoich potrzeb. Jednocześnie są to osoby, które świetnie znajdują równowagę między potrzebami swoimi a potrzebami innych. Są świadome, że coś może być ważniejsze od ich dobra, ale nie za wszelką cenę. Na szczęście większość spotkanych osób tak ma. Czasem linia bardziej wychyla się w stronę palca wskazującego, gdzie swoje emocje są ważniejsze, a czasem wychyla się w stronę palca środkowego. Takie osoby nastawione są bardziej altruistycznie. I tak odpowiednio linia może zakończyć się pod palcem środkowym. Oznaczać to może osoby oddane uczuciowo innym. Skupiają swoje emocje na tym, by każdemu wokoło było z nimi dobrze. Bywają uczynne, czasem aż przesadnie i zdaje się, to sprawia im największą radość. Na drugim biegunie są osoby, których linia kończy się pod palcem wskazującym. Od niego pochodzi ambicja i niezależność. Tym palcem wskazujemy, pouczamy, wydajemy rozkazy. Osoby z tym zakończeniem linii są pewne siebie, liczy się dla nich ich zdanie. Co zaś, jeśli linia na przykład się rozdziela? To znak, że mamy osobę empatyczną, tolerancyjną. Kogoś, kto potrafi zrozumieć drugiego człowieka, wejść w jego buty i na chłodno ocenić jego punkt widzenia. Mam nadzieję, że się podobało. Miło mi będzie, jeśli zostawisz tu jakiś ślad po sobie.